<laughs> Burger. Pada deszcz w ogóle. Patrz na drogę, bo ci zaraz, kurwa. No jak, uważaj! Kurwa, ale długa ciężarówka. Szybko spierdalaj, nikt nie widział. <laughs> O kurwa, gdzie masz włosy? Ej, plecy! O, nowy pan. Zatankujemy zatem. O, ale świecisz, dzięki. No, jest i pan przystojniak.
No one's around.
Wolne dzisiaj święto Boże Ciało.
That's weird.
No, czy ja wiem, czy Boże Ciało jest dziwne? <laughs> O! Komuś się farba rozlała. Pokaż. O! Kurwa, jak ty to nazywasz bieganiem, to ja pierdolę. My mamy latarkę. Lala, ale rozpierdol. Tam się coś dzieje, słyszysz? Boję się. A nie. Co pan? O kurwa. Ty, ale stój tam. No, no jeb. Ty, ale już nie wstaniesz, co? Pizza niedokończona. To może my dokończymy. Kurwa! Ile was tu jest? O, panią?
Get down!
A. No i do miasta raków.
Yeah, good call.
Kurwa, co mnie straszysz? Leon, nogi całe? Ale pie, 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 pie. A gdzie koleżanka Klarę?
Claire, you okay?
No się spaliła dziewczyna. A, okej. <laughs> Kurwa, slalomem, slalomem. Okej, dobra, jestem pojebany, nie w tą stronę poszedłem.
Shit.
Ej! Piwnicy, schodzimy? A nie, tak nie. <laughs> Ej! No właśnie, więc sobie uważaj, kurwa. Puk, puk. Ciągnąć? Keep out, okej, to nie otwieram, kurwa. O, jest tu kto? Ja pierdolę, jak ty się, gościu, kurwa, ruszasz. Nie mamy, żeby czym to przeciąć. Wystarczyło było oderwać, ale przecież to by takie proste nie mogło być. Tutaj trzeba powsadzać jakieś te... <clears throat> Chyba takie coś tam. Zajebiście. Dawaj, użyjmy swoich siły. Nie, pierdol, że się przeczołgasz pod tym. Ale gówno. Mój pistolet się Matylda w ogóle nazywa, ja pierdolę. Ej.
You got this.
No oczywiście, że dam. Co ty, kurwa. Okienko. Ty ktoś leży. Nawet nie próbuj wstać, bo cię rozwala. Ale kamera, ja cię pierdolę, stary. Nawet nie próbuj wstać. Przykro ci będzie, wiesz? A ile mam maksymalnie naboi w tym? A, 12. Boję się to kliknąć. O kurwa. Dobra, wychodzimy stąd, bo chyba nic tu nie znajdziemy już. Latarka! Możeś kurwa hałas narobił. Dlaczego tu jest tyle wody? A, bo czyszczenie w progresie. Kurwa, dlatego tak mokro.
Ale jebie gównem. No idę, kurwa. Szybko, żeby cię za nogi nie pociągnął, kurwa. Dobra, ale nie drzyj mordy. O kurwa, to wyciągnąłeś. Ty. No i dobranoc. Na dół, tam jest zejście, parking, way out. Aha, w ten sposób. O Jezu. Nie otworzycie tego, co nie? <gasps> Kurwa. Leżeć. Tak, pak, pak. Lata w CS-a nie poszły, kurwa, na marne. Ty taki trochę chyba ciebie coś boli chyba, co? Bo chyba ci coś zrobili, czy nie?
Got it.
Got it. Ej! Musimy znaleźć trzy te medaliony. To wszystko zajebane. Ty. Lew, zioło, jastrząb. Lew, zioło, jastrząb. No a jak? Dobra, no i pierwsze z głowy. Dawaj, damy to jedno tu. Uuu.
So Elliot was right.
No a jak? Ja jestem pojebany? Aha, ja pierdolę. Ała głowa moja. Kurwa. A pierdolę. O kurwa. Jak ty żeś tu wlazł? Ale ci ryja urwało. Dlaczego ty mu patrzysz? Ale się rozciąga, kurwa, jak żelek. Nie strasz mnie, kurwa, no. Mapa. Dawaj, Leon. Parkour. Ty, ale ty najpierw popatrz, kurwa, gdzie skaczesz, a nie, że najpierw skaczesz, a potem się rozglądasz. Dobra, chuj go nie zaczepiam. Widzisz mnie? Widzisz mnie, kurwa. Ale ci ryja rozwaliło. Kurwa, leż, skurwysynie jebany. 201, pokaż co, 201, tak? Aha, nie ma kluczów. <laughs> Przycisków. Tak, karty, nie mam karty żadnej. A ty, koleżko, co? Gubiłeś się? Okej, understandable, have a nice day. Twoim zadaniem jest otwarcie własnego biurka. Kluczem do sukcesu są pierwsze litery naszych imion. No i chuj. Kurwa, całe przyjęcie było dla mnie, welcome Leon. Pisz? Ale gówno. No jestem jakiś pojebany? Tak, tak. No jak? Ała! Pierdalajcie. Pani niech siedzi. O kurwa, ale się dzieje tu. Kurwa! Ja pierdolę. Nie mam czym tego zaatakować.
Dzięki. O, mamy klucz fajny. C4. A patrz, tutaj jest ten. Hej. Ty żyjesz? Tylko udajesz. Ty zaraz pewnie wstaniesz, co, gruby? Oczywiście, kurwa, że tak. Co się dzieje, kolego czarny?
You can get to that courtyard through the second floor, east side.
Nie pamiętam, jak się tam miało dojść. Nie zrozumiałem. Pierdolę. Czemu jestem głupi? Mi się przydała wajcha. O, książę. Karta magnetyczna. Była tam jedna ta ręka. A chuj mi to? A dla ciebie, panie. Czegoś ci brakuje, co, koleżko? O kurwa, helikopter się rozjebał. Oj chuj.
How are you doing?
You know, just surviving.
<laughs> Ale bomba pie.
Marvin, do you copy? Marvin!
Marvin ci poszedł spać już. Pokaż, czy co. I wahadełowiec, kurwa. Chodźmy na main hall. Skurwysynie, zapamiętaj. Marvin, żyjesz?
Still alive.
Szkoda. Możemy zakręcić teraz na to gówno. Więc wróćmy zatem. Lalala. Ty sobie jedz, jedz, nie przeszkadzaj sobie, a ty nie wstawaj nawet. Żebyś mnie za nogę nie pociągła. Ryby, rak, misa. Chyba źlica. Nie mam kurwa miejsca na niego, no pierdolę, zaraz salto wykurwię. Wyrzuć, wypierdalaj. Marvin. Ja też jestem Marvin, ale przez C. O! Jeszcze raz. No, no, no. Stary, na 100%. Patrzcie, tutaj była karta. I mamy... Kurwa, strzelbę. Dobra, ale tą strzelbę to sobie zachowam na bardzo poważną sytuację. O, to już chyba nie wstaniesz. Rolka filmu. No chuj mi to. Ciemnia, ty, a w ciemni jeszcze nie byłem. Zdjęcie pamiątkowe. Książkę ma tą, okej. Ja tylko po książkę i spierdalam, dzięki.
Berło. Kurwa! Przejebany masz? Nie gib się tak. Leż, kurwa. <laughs> Ma. Mo. Przenośny safe. Tak? 50-50, kurwa. Kurwa. <laughs> Co będzie w środku jakieś kurwa gówno? A! Co tu się dzieje? O, ale kurwa ciężki dzień. No właśnie.
What in God's name?
Pierdolę. Okej, to są te chuje. One są ślepe. Ale słyszą dobrze. Uuu, ale tam jest kurwa armata. <laughs> Mnie zjesz? Zabiłem cię. Idę dalej. A co ja mam teraz zrobić? 9 w lewo. Kurwa. No a jak? Aha, co, torebka? La la la. Oj Leon, w jakieś ty się bagno wpierdolił. Brzydki jesteś. <laughs> Ja pierdolę. Ty, ja jestem głupi, ja po prostu nie wiem co dalej. Kurwa leżeć. Co ja mogę z tą baterią zrobić? Nie no, nie ma spania, jak ja kurwa nie znajdę tych trzech medalionów. Ile was tu jest, kurwa? Nie no, spierdalajcie ode mnie. Detonator! Zobaczymy, jak bomba pierdolnie. O kurwa! Pani łuk wąż. Pani łuk wąż. Wąż. No i zajebiście. Szybko, szybko, stary. Dasz radę. Jeden nabój. Ja pierdolę, jaki wstyd. No i flashbang zużyty. Ale kulujemy, ja pierdolę. I otwieramy to gówno.
No i proszę, Marvin. Działa. Przemieniasz się, kolego.
I won't let you down, Marvin.
Miło. Leon! Mamy przejebane.